Kuchni jest niezbędny, tak? Także dobry Napoleon wskazany. Jak wszyscy już będą, to zacznę zaraz. Proszę się nie bać. O, poproszę wszystkich z ostatnich ławek, jak to zawsze było w szkole, tak? Wszystkich z ostatnich ławek na te pierwsze, tak? Już wiem teraz, czemu to miało służyć, tak?
Dzień dobry, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, przede wszystkim zaproszonych gości nie przedstawię, ale powiem, że są to wszystko osoby bardzo zaprzyjaźnione ze szkołą, czyli przedstawiciele różnych instytucji, różnych naszych szkół, z którymi bardzo blisko współpracujemy. Witam serdecznie nasze grono pedagogiczne na dzisiejszym pokazie kulinarnym, na pokazie kuchni molekularnej, którą przygotowali nasi przyjaciele, wcześniej już tutaj nam znani, znani, pan Mariusz Gachewicz i Jacek Maksymowicz z Stowarzyszenia Europejskiego Kucharzy Eurotech oraz w tym pokazie będą uczestniczyli i pomagali nasi uczniowie, czyli kolega Studziński i kolega Konderski. A teraz przekazuję głos i miejsce kolegom.
Super, jak to ładnie, nie? Powiedziane wszystko. Ja witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Troszeczkę tremy mamy, gdyż przed takim gronem nauczycieli jeszcze nigdy nie występowałem, tak muszę powiedzieć. Ale mam nadzieję, że jakoś to przełamiemy, nie będzie tak źle. <laughs> Moi drodzy, co dzisiaj będziemy robić? Co to brzmi? Kuchnia molekularna. Dostaliście, jak widzę, piękne broszurki przed sobą. Ja tutaj nie będę opowiadał, opowiadał o historii, bo to można w internecie sobie jak najbardziej poczytać, jeśli to kogoś zainteresuje. Kuchnia molekularna jest to powrót do korzeni, tak? Jest to powrót do natury, e, wszystkie substancje, które tutaj będziemy używać, do żelifikacji, do Do robienia sosów, pian, są to wszystko alginy, tak? Na przykład będziemy dzisiaj używać gelanu, którym będziemy robić sobie makaron, tagliatelle z herbaty truskawkowej i to użyjemy sobie na przykład do, do kurczaka sous vide, który będzie wyłożony na talerzu razem z tym makaronem, tak? Ciekawostką jest to, że wszystkie żelatyny, które używamy sobie w kuchni, tak, pod wpływem te wyższej temperatury nam się rozpływają. Tutaj ten makaron ja mogę podgrzać, tak jak zwykły makaron, do temperatury osiemdziesięciu stopni i ten makaron będę miał ciepły, tak? Czyli galaretka na ciepło, tak by można było to powiedzieć, tak? Czyli jest to coś innego, coś nowego, nieużywanego u nas w kuchni na co dzień. E, tak jak na przykład tutaj będziemy próbowali podważyć, tak? Ja najmocniej przepraszam, ale e, uczono nas gotowanie sto stopni, smażenie sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia, tak? A my tutaj pokażemy, że w temperaturze sześćdziesięciu siedmiu stopni e, zapakowaną rybę w sosie, powiedzmy kawowym sobie dzisiaj zrobimy. Zrobimy sobie kurczaka w sześćdziesięciu dwóch stopniach z amaretto, z bazylią, z miętą, z czym Państwo tylko będziecie chcieli. Zrobimy sobie polędwiczkę i zrobimy tą straszną kaczkę, gdzie wychodzi sucha, tak? Nie ma prawa wyjść nam tu kurczak suchy, nie ma prawa nam tutaj wyjść yy, filet z kaczki suchy. Po prostu będzie to e, zapakowane, czyli wakowanie, na pewno to większość osób wie, ale ja tym młodym ludziom przedstawię, co to jest wakuum. W woreczki będziemy e, wkładać sobie kawałeczki mięsa, tak? Kawałki mięsa. Tu będziemy wkładać do tego zioła, przyprawy, dodamy sobie odrobinę oliwy, dodamy sobie pieprzu, co tylko w głowie nam tutaj siedzi i pod wpływem ciśnienia będziemy sobie wyciągać powietrze. Wtedy nam będą się otwierały pory w mięsie, tak? I wtedy będą chłonęły te wszystkie zapachy, te wszystkie smaki. Zobaczycie, że ryba, którą wrzucimy tutaj i zawakujemy z, ze śmietaną, z kawą, będzie czuć później ryby, będzie czuć później kawę, tak? To samo jak zrobimy sobie na przykład kurczaka ja z miętą, bardzo fajne. Zrobimy sobie z miętą polędwiczkę z czymś mocniejszym. Później to leciutko podsmażymy na patelni, żeby uzyskać chrupiącą skórkę i to będzie jedna z części. Druga część, część pokazu będziemy bazować na azocie, na temperaturze minus stu dziewięćdziesięciu ośmiu stopni, jeśli się nie pomyliłem, a myślę, że nie. Będziemy sobie robić lody na żywo, będziemy sobie robić lody, sorbety, e, jakie tylko Państwo, jakie dusza zapragnie, tak? Czy to z odrobiną alkoholu, czy to z odrobiną śmietany, e, czyli, Lody, tak? Zrobimy sobie bezy, tylko troszeczkę inaczej. Piekarnika tutaj nie mamy, zrobimy sobie bezy na zimno, tak? Czyli będziemy bitą śmietanę maczać w temperaturze stu dziewięćdziesięciu ośmiu stopni. Zrobi nam się bardzo fajna, chrupiąca skórka. Wewnątrz to będzie mięciutkie, czyli pokażę, nie będę zdradzał tajemnicy. Moi drodzy, to przejdźmy może do, do części technicznej, nie będę tutaj Państwa zanudzał. Tutaj Jacek będzie sobie redukował śmietanę, wrzuci sobie tą kawę, ażeby do śmietany przeszedł smak kawy i za chwileczkę będziemy sobie to wakować. W międzyczasie, jak Jacek będzie to robił, my się pobawimy troszeczkę azotem. Mam nadzieję, że miski są plastyczne, nie popękają. Tu mam taki termos, w którym przewozimy sobie azot, ciekły, tak w kuchni potrzebny. O, mamy troszeczkę ciekłego azotu. Minus sto dziewięćdziesiąt osiem, nie? Fajnie to wygląda, czary mary. Gotujemy sobie łyżeczkę w tym azocie. I będziemy robić moje wspomniane bez. Przepraszam, że robimy z tej śmietany, wiem, że nie powinniśmy, ale... Jacku, poprosiłbym Ciebie na chwilę. Taki króliczek doświadczalny będzie, tak żebyście Państwo się nie bali. No, czemu nie? Jak Cię poparzę, to wiesz. O, i słuchajcie, mamy bezę, bierzemy sobie na rączkę i do buzi. Zapraszam. Zapraszam chętnych, którzy by chcieli spróbować. Naprawdę proszę się nie bać. No nie będę do tablicy wyczytywał przecież, no moje drogie panie. Proszę bardzo, na rączkę. O. Proszę bardzo, kolejna osoba. Śmiało. Nie, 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 tu trzeba podchodzić, bo to musi być szybciutko do rączki wzięte. Nie, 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 nie talerzyki, proszę się nie bać. Naprawdę.
Potem. Mamy bezę. Słuchajcie, moi drodzy, ostatnio na, w Gdańsku na Politechnice byliśmy i tam było trzystu, trzystu dzieci. Szał, szał. Wszyscy mieli. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A wy panowie jesteście chętni, tak? Tu wspomnę, że panowie, którzy z nami tutaj dzisiaj gotują, jadą z nami właśnie do Brukseli, gdyż wygrali ten konkurs. No i na takich produktach będą musieli ćwiczyć, moi drodzy, bo podanie na przykład carpaccio z oliwą, która była najpierw w, w azocie, później dyni. Kto jeszcze ma ochotę? Proszę cię, jeszcze jedno. Smacznego życzę. Dobrze. Bardzo proszę, moi drodzy, no, no jak, to media bez te, to zapraszam, proszę bardzo, no. Dobra, proszę. Wyłożę. Okej. Mamy jedną rzecz. Powiem tak, yy, azot ma na celu szybkie zamrażanie, tak? Szybkie schładzanie. Jacku, masz pecetę? O, jest. Tamten. Pokażę tak, co zrobimy sobie z bazylią. Bazylię czy miętę wrzucamy sobie też do azotu. Można śmiało dodawać do, do drinka, można śmiało podawać na przykład z mrożoną rukolę na carpaccio, tak? Ona zachowuje swój smak, zachowuje swoje właściwości, czyli kolor, szybko poddana takiej obróbce. Jest również, o, i też sobie jedząc mamy wrażenie, że jemy świeżą, fajną bazylię. Świetne. Dobrze, moi drodzy, jeśli nie ma chętnych na to, to może będą chętni na lody, tak? Zrobimy sobie szybkie lody. Wyobraźcie sobie Państwo restaurację. Wchodzicie do restauracji, lody i wyjeżdżają wózeczkiem do Państwa. Jaki smak sobie Państwo życzycie, tak? Czy to będą lody z soku, czy to będą ze świeżego wyciśniętego soku, czy to będą alkohol na przykład. Chcemy drinka Sex on the Beach, a żeby był lód, tak? Nie ma problemu, robimy sobie drinka, wlewamy azotu, za chwileczkę pokażę. Ja tutaj oczywiście, że jesteśmy w szkole. Robimy z soku. Ale jeśli ktoś będzie miał ochotę posmakować z alkoholem, równie rewelacyjnie smakuje. Wlewamy sobie soczek i wlewamy sobie ciepły azot.
To musi chwileczkę potrwać, gdyż azot minus sto dziewięćdziesiąt osiem, sok plus dziesięć, lody, żeby się zrobiły, co najmniej musi być minus jeden, minus pięć, tak? Troszeczkę to trwa, ale uwierzcie mi Państwo, że frajda dla dzieci, które siedzą przy stole, czy, czy nawet gości, jest warta tego. Jacek, gdzie przyjdzie? O, tutaj kolega już zaczyna wakować, tak? Rybkę naszą. W kawie. Ryba w kawie. Z tego sosu, który tam jest wewnątrz, czyli tej śmietany, tej kawy, później zrobimy sobie sos. Zredukujemy tylko śmietanę i będziemy mieli super sos. Troszeczkę jeszcze azotu potrzebujemy. Kiedyś panowie jechali na pokaz, zachciało im się zimnego piwa, nigdzie w sklepie nie było, ale wieźli ze sobą azot, tak? I nie było problemu. Słuchajcie, i mamy teraz zrobiony sorbecik. Bez żadnych dodatków, tak, mamy zrobiony sorbet. Taki sorbet możemy sobie podać gościom. Jeśli ktoś ma ochotę, ażeby to były lody, dodajemy tylko śmietany i mamy gotowe lody. Jeśli chcemy z truskawkami, dodajemy sobie truskawki i nie ma najmniejszego problemu. Teraz zaprezentuję, jak to by mogło wyglądać.
Rączek raczej tam nie chciałbym wkładać. Jest to bazylia, mogłaby być mięta, tak? Możemy taki deser podawać u nas sobie w restauracji, nie ma najmniejszego problemu. Kwestia jest tylko tego, co chcemy. Oczywiście teraz zapraszam, kto chce, ma ochotę posmakować. Bardzo proszę, proszę się nie krępować. Zapraszam. Ja to muszę i